Niedzielski, halo.
Paweł, za piętnaście minut będę u ciebie. Wpadliśmy na trop tej dziewczyny.
Jasna cholera, co ty mówisz, Waldek? Jest pierwsza w nocy, spałem może łącznie pięć godzin w tym tygodniu. Nie może ktoś inny z tobą pojechać?
Wyśpisz się, jak już ją dorwiemy. Dzwonię, bo jest duża szansa, że zostaniemy ją na miejscu, a z tego co pamiętam, to chcesz ją dorwać za wszelką cenę.
Czyli to nie jest kolejny ślepy trop?
Paweł, proszę pośpiesz się. Możliwe, że zaraz jakaś dziewczyna straci życie.
Dobra, daj mi dziesięć minut. Opadom śniegu tej zimy nie było końca. Zamiast tracić na intensywności, zyskiwały coraz bardziej na sile i wraz z potężnym wiatrem zamieniając się w burzę i obladzając wszystko, co stanie na jej drodze. Podobnie działo się z Amelią, która przed tym, co miała zrobić z przetrzymywaną dziewczyną, smagała ją ognistym batem opowiadanej historii, pozostawiając ślady przerażenia na jej duszy i ciele. Torturowała ją emocjonalnie przed tym, co nieuchronnie miało nastąpić, a widząc jej błagalne łzy spływające po twarzy, wskazujące bezradność, uśmiechała się pod nosem. Sprawiało jej to przyjemność, która nigdy nie była w stanie zostać spełniona. No i co, moja droga? Jesteśmy coraz bliżej końca tej historii, więc skup się i zastanów, jakie będą twoje ostatnie myśli. <laughs> Powiedziała, oblizując wierzchnią warstwę noża. Kobieta wydała z siebie głośny pisk, ale szybko została uciszona potężnym uderzeniem w brzuch rękojeścią ostrza. I po co tak krzyczysz? Przecież to, co ma nastąpić, jest częścią naszego życia. No dobra, na czym to ja skończyłam? A więc... Wzięła dwa duże łyki wódki, po czym przetarła dłońmi oczy i zaczęła mówić. Przeprowadzka do tych ludzi wcale nie była taka kolorowa, jakby się mogło wydawać. Owszem, to był początek nowego życia i z perspektywy wielu osób lepszego, ale to o wiele bardziej skomplikowane, o czym się moja droga zaraz dowiesz. To, co budziło moje podejrzenia odnośnie Patryka, wcale nie było dziwne. On po prostu był dziwny. Ale zacznijmy od początku.
Życie w tej rodzinie było na początku bardzo harmonijne. Do tej pory pamiętam, jak ojciec nas zawoził do szkoły i odwoził do domu. Doskonale pamiętam, jak wpadaliśmy do salonu, włączaliśmy telewizję i czekaliśmy na przepyszny obiad matki, którym mogliśmy się delektować w towarzystwie Ala Bundy'ego z serialu, a później odrabialiśmy zadania w wspólnym towarzystwie i uczyliśmy się pod czujnym okiem zastępczych rodziców. Pilnowali nas i to bardzo. Nie chcieli, aby stała się nam krzywda i żebyśmy w jakiś magiczny sposób trafili na złe tory, gdzie nie są maszynistami. Weekendy spędzaliśmy wspólnie, zazwyczaj gdzieś wychodziliśmy z domu i to począwszy od zoo, poprzez wizytę w kinie, aż po wspólny obiad w restauracji. To akurat coś, co wspominam bardzo miło. Wtedy też Amelia nie dawała o sobie znać, jakby cudownie zniknęła i uznała, że udało mi się przełknąć gorycz tamtych wydarzeń. Po rozmowach z psychologiem doszłam też do wniosku, że żyłam z błędnym przeświadczeniem, że nie umarła. Po prostu chciałam w to wierzyć, że tak było. Pomimo wielu przeżyć wraz z przyszywanym rodzeństwem nie rozmawialiśmy o tym, co nas trawi od środka, a przyznać muszę, że ta toksyna żalu była mocniejsza niż niejeden kwas, który można było poznać na lekcjach chemii. Brzmi to bardzo pozytywnie, ale gdy o tym myślę, czuję się, jakbym odlatywała do zdarzeń, które nigdy nie miały miejsca. I tutaj właśnie pojawia się ta czarna linia oddzielająca to, co było dobre i zaczęło mieszać się z najgorszym. Jakby granica między tymi dwoma światami została przełamana. Początki relacji Patryka z rodzicami były ciężkie i w jakiś sposób potrafiliśmy dochodzić do zgody i poprzestać na słownej potyczce, nie zmieniając jej w kłótnie lub rękoczyny. Ale był dobry i czułam to, że jest jednym z tych, którym można zaufać, jak ostatnio zresztą. Sytuacja inaczej wyglądała z Kamilem, bo choć gnębił nas, to perfekcyjnie krył się przed rodzicami, udając idealnego synka. Jakby ubierał pelerynę niewidkę swojej mrocznej strony, czyniąc ją niewidzialną dla ich oczu, chowając swoje prawdziwe intencje. osiemnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku pamiętam, jak wstając rano z łóżka usłyszałem głos szepczącej Amelii, bym uważała dzisiaj na siebie. Wprowadziło to we mnie mieszane uczucia, bo ten głos, choć wiedziałam, że urojony, wydawał się być prawdziwy jak figowiec stojący na biurku w pokoju. Choć miałam chwilę zakłopotania, to ta szybko przeminęła podczas porannego maratonu przygotowań do szkoły. Ojciec oczywiście nas zabrał, a z poranka pamiętam najlepiej, jak Kamil uderzył mnie łokciem, kiedy mijaliśmy się na schodach i jego złowieszcze spojrzenie. Do tej pory mam wrażenie, że tuż za nim widziałam moją gestykulującą modlitwę siostrę, która spoglądała na mnie w sposób sugerujący obawę.
Jak na październik to był naprawdę piękny dzień. Słońce świeciło w najlepsze i było dość ciepło jak na tę porę roku, którą spokojnie mogłabym nazwać złotą jesienią. Szkolny czas przeminął niezwykle szybko i to wyjątkowo w dość przyjemnej atmosferze, odsuwając poranne zmartwienia w kąt. Ten złudnie przepiękny dzień kończył się wraz z zachodzącym słońcem. Będąc już blisko zajścia za horyzont, zadzwonił telefon, rozpoczynający załamanie się tej linii. Kolor słonecznego światła momentalnie zamienił się w mrok, dokładnie w momencie, gdy mama upuściła słuchawkę i wybuchnęła płaczem. Ojciec nas zabrał błyskawicznie, tłumacząc coś, czego do tej pory nie pamiętam, nie mogę sobie tego przypomnieć. Chyba mogę to nazwać wyparciem na rzecz tego, że to Kamil miał sprawować nad nami pieczę. Rodzice opuścili dom, informując, że będą się kontaktować telefonicznie i wręczając temu ścierwu masę pieniędzy. Ojciec mówił, że postara się wrócić jak najszybciej, ale to niestety może trochę potrwać. Mamy być grzeczni i słuchać się Kamila. Jeżeli będzie potrzeba, żeby zostali dłużej, to w poniedziałek odwiedzi nas opiekunka. Ojciec był bardzo zdenerwowany i wydawałoby się, jakby robił to wszystko w taki sposób, żeby jego małżonka tego nie widziała. Sytuacja musiała być dość poważna, jak tak teraz o tym myślę. Gdy patrzyłam przez okno, jak odjeżdżają w pośpiechu, z moich oczu zaczęły intensywnie sączyć się strugi łez spływających po policzkach. Śmiało mogę powiedzieć, że jedyne co pamiętam z ich wyjazdu to unoszący się dym z rury wydechowej samochodu i świecąca lampa miejska w tle, która z tamtej perspektywy bardziej przypominała stołową świecę. Patryk nie był obojętny i dołączył do mnie siedzącej w kuchni, sugerując, że musimy trzymać się razem i być bardzo ostrożni wobec Kamila. Podczas wypowiadania tych słów również zauważyłam Amelię, która przyglądała nam się z rogu pomieszczenia, jakby wiedziała, co zdarzy się dalej. Do tej pory zastanawiam się, czy była jakaś opcja, dzięki której wydarzenia mogły potoczyć się inaczej. Wraz z Patrykiem schowaliśmy się w swoich pokojach, żeby nie wzbudzać podejrzeń. Cisza, która krążyła między korytarzami, była upiorna i przypominała bezdźwięczne wycie banshee. Minęła godzina, gdy na korytarzu dało się słyszeć potworne skrzypienie drzwi Kamila oraz jego kroki prowadzące po schodach na dół, a następnie zamykanie drzwi wejściowych. W tym samym czasie z przeszywanym bratem wyszliśmy z pokojów i patrzyliśmy na siebie, rozkładając ręce, nie mając pojęcia, dokąd mógł się udać. Mam złe przeczucie, Powiedział Patryk, machając nerwowo głową. Oboje udaliśmy się do salonu. Włączyliśmy telewizję i jedliśmy kolację. Z godziny osiemnastej bardzo szybko zrobiła się dwudziesta, później dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga i kiedy już w naszych głowach pojawiły się myśli, że coś mogło mu się stać, usłyszeliśmy gwarne śpiewanie w okolicy naszego domu, które z każdą sekundą stawało się coraz bardziej donośne. Orła cień niósł się przez wszystkie budynki znajdujące się dookoła i przeplatany był męskimi, jak i damskimi głosami. Patryk wyłączył telewizor i złapał mnie za rękę. Zgasił światło. Musimy się schować, on tutaj z całą bandą idzie. Uciekliśmy do jego pokoju, ponieważ miał lepsze zamki. Zamknęliśmy drzwi na klucz i w mroku udawaliśmy, że nas tam nie ma. Waldek, gdzie my w ogóle jedziemy? Zapytał Niedzielski. No, na Majdan Mentowski. Na wsi siedzi? Skąd o tym wiesz? Był jakiś telefon? Ktoś dał znać? Słuchaj, pewna dziewczyna poinformowała kuzynkę, że ma do niej wpaść koleżanka na weekend. Nikt tam nie odbiera telefonu i jest zaniepokojona tym bardziej, że tej dziewuchy nigdy nawet nie widziała na oczy. Zadzwoniła do nas i musimy to sprawdzić. To bardzo prawdopodobny scenariusz. Przecież to jest kurwa jakiś absurd, Waldek. Ciągniesz mnie o takiej porze, a pewnie podczas tego śniegu zerwało im linię. A. Niedzielski machnął od niechcenia dłonią, po czym wyciągnął papierosy i pośpiesznie zapalił. Nie bądź tak negatywnie nastawiony. Wiem, że to nie pierwszy raz, ale mam przeczucie, że to może być prawdziwy trop. Dziwne to jest to, że nie czujesz, jak palę papierosa, a przecież nienawidzisz ich. Drwiąco spojrzał Niedzielski, mocno się zaciągając. Ja wiem, że w twojej kwestii to też porachunki. Nie możesz pominąć nawet ledwie widocznych śladów. Trzeba sprawdzić każdy. Tym bardziej, że za niedługo się nie doliczymy, ile osób ta dziewucha zamordowała. Waldek, nie odrywając wzroku od drogi, zaczął prawą ręką przeczesywać boczną kieszeń w kurtce, błyskawicznie wyciągając z niej popularne. Przyłożył jednego do ust i kiedy zamierzał szukać zapalniczki, Niedzielski podsunął mu ogień z szeroko otwartymi oczami, mówiąc: Mam nadzieję, że ten twój ślad zaskoczy mnie tak samo, jak właśnie to, co robisz. Agata wydawałoby się, jakby przez chwilę nad czymś dumała. Jej spojrzenie podczas opowiadania historii stało się nieobecne, a zamiast kontynuować, po prostu zamarła, robiąc różnego rodzaju miny.
Wyglądało to trochę tak, jakby słuchała czyjegoś monologu i mimiką reagowała na to, co jest według niej słuszne, a co nie. Związana dziewczyna, widząc to, starała się wykorzystać okazję, szamotając resztkami sił, w myślach prosząc Boga, by nie pozwolił jej skończyć w sposób, do którego to wszystko dążyło. Oprawczyni szeroko uśmiechnęła się, kierując wzrok na swoją zdobycz. Szeroko otworzyła oczy i nieprzerwanie patrząc sięgnęła do torebki, z której wyciągnęła futerał, sugerując, że znajduje się w nim jeszcze większy nóż. Związane dziewczę, widząc to, zaczęła szamotać się z całych pozostałych sił, krzycząc tak głośno jak mogła, choć czuła, że jej gardło już nie domaga. Agata wstała, wyjmując błyszczące, wypolerowane ostrze mające około trzydziestu centymetrów długości, w którym wręcz mogłoby się odbijać światło księżyca. Wyciągnęła z torby jeszcze dwie szklane flasze, dając do zrozumienia ofierze, że koniec jest nieunikniony. Dziewczyna w instynkcie obronnym znów podjęła próby wyrwania się, ale po chwili przestała, zrezygnowana, zalewając się wolno lecącymi łzami. Ostatnim spojrzeniem w stronę oprawcy wydawało jej się, że widzi dwie osoby, jedną stojącą w cieniu drugiej. Nie było czasu na to, by się nad tym zastanawiać. W myślach była pogrążona w rachunku sumienia i wewnętrznym dialogiem z tymi, których kocha. Agata śmiałym krokiem podeszła do dziewczyny i szybkim ruchem rozcięła jej rękę wzdłuż od nadgarstka aż do łokcia. Niemalże od razu przystawiając szklaną buteleczkę, gromadząc w niej krew. Chciałabym wiedzieć, co czujesz, ale pewnie nie jesteś w stanie nawet nic powiedzieć, więc dokończę swoją opowieść, bo czasu też ci już dużo nie zostało. Tylko na czym to ja skończyłam? Ach, tak. Ukrywałam się z Patrykiem w jego pokoju. Chyba nigdy nie zapomnę tej otaczającej nas ciemności okraszonej imprezowym chaosem. Nie jestem pewna, ile tam było osób, ale przypuszczam, że z jakieś dziesięć. Kiedy tak trwaliśmy w ciszy, wtuliłam się w niego i płakałam ze strachu. Czułam, że stanie się coś strasznego i nie myliłam się. Jedna z głośniejszych rozmów na dole sugerowała, że Kamil doskonale wiedział, gdzie jesteśmy i słychać też było, jak ciągle ktoś tutaj wchodził na górę, by skorzystać z toalety. Impreza wydawała się nie mieć końca i Patryk koniec końców musiał skorzystać z łazienki. Ja pewnie też, ale byłam tak zestresowana, że nie odczuwałam takiej potrzeby. I tak się też stało. Wyszeptał, że zaraz wraca i żebym się nie martwiła. Towarzystwo chyba też już powinno się powoli zbierać, więc koszmar się skończy. Wpatrywałam się tylko w drzwi i jak je zamykał, wyszeptałam: nie odchodź. Ale było już za późno na to. Zaraz po tym, jak wyszedł, słyszałam kroki po schodach i śmiech Kamila i przekręcany zamek od drzwi łazienki.
Mogę sobie tylko wyobrazić, jak on to ukartował i jak ukradł klucz, by go tam zamknąć. Wydaje mi się, że słyszałam, jak powiedział coś w stylu: co za idiota. Zaraz po tym Patryk krzyczał: otwórz te drzwi, Kamil! I uderzał w nie, ale bezskutecznie. Zaraz po tym drzwi do pokoju się otworzyły i stał w nich Kamil z pasem w ręku. Wyglądał wręcz obleśnie, jak jakiś rzeźnik, już nawet na wejściu czułam, jak śmierdzi alkoholem od niego. Hehehe, <laughs> zawsze chciałem tego spróbować i w końcu jest okazja, żeby to zrobić. Zamknął za sobą drzwi i przekręcił klucz, chowając go w rozporku. No, teraz to nawet jak będziesz chciała wyjść, to za bardzo nie masz wyboru. <laughs> Dopadł mnie całkowity paraliż. Nie byłam w stanie nawet krzyczeć. Patrzyłam na niego, jak się zbliżał, machając paskiem. Będziesz cichutko, prawda? I nikomu o tym nie powiesz, bo inaczej sprawy mogą pójść w gorszą stronę niż odrobina przyjemności. Wiem, że tobie też będzie dobrze. <laughs> Oczy miałam pełne łez. Już wiedziałam, co on chce zrobić, ale pomimo tego w rogu pomieszczenia ujrzałam niemalże niewidoczną Amelię, która wydawała się, jakby chciała mi coś powiedzieć. To też przypomniało mi, w jakich okolicznościach straciła życie. Czułam jego obrzydliwy dotyk, niesamowicie śmierdział i z ust ciekła mu ślina. Błyskawicznie pasek założył mi na szyję i mocno go ścisnął, dusząc mnie. Przyciągnął moją głowę do siebie i zaczął dotykać moich pleców, jednocześnie śliniąc moją szyję. Nie pamiętam, co dokładnie robił, ale wiedziałam, co zrobić. W mojej prawej, zaciśniętej dłoni czułam, jakby ona podawała mi coś znikąd. Kiedy otworzyłam oczy, Amelia potwierdzająco machała głową. W mojej dłoni znajdował się nóż. Znajdując odpowiedni moment, z całych sił wbiłam mu go w plecy. Nie przestawałam, widząc uśmiechniętą Amelię coraz wyraźniej. Kamil wrzasnął z całych sił i próbował oderwać mnie od siebie przy pomocy paska, ale na nic się to nie zdawało. Dopiero gdy uderzył mnie w głowę, to puściłam i odsunęłam się od niego. Próbował wyciągnąć nóż z pleców, płacząc rzucał się po pokoju i krzyczał. Kurwa mać, zajebie cię! Aaaa! Amelia stała uśmiechnięta w rogu, kręcąc potwierdzająco głową. Wiedziałam, do czego to prowadzi. Nie było już możliwości wycofania się. Podziwiając wręcz tańczącego Kamila do tragedii, która ma nadejść, ściągnęłam pas z szyi i zachodząc go od tyłu wymierzyłam potężny cios w jego głowę.
Klamra uderzyła tak mocno w jego prawą skroń, że mogłabym przysiąść, że słyszałam, jak coś tam chrupnęło. Nie zastanawiając się długo, wymierzyłam kolejny cios i następny, kolejny i tak cały czas. Nie wiem nawet kiedy padł na ziemię, ale nie przestawałam. Nie jestem w stanie nawet powiedzieć, ile razy uderzyłam, ale podejrzewam, że z pół godziny tam go okładałam. Chociaż to mało istotne. Kiedy zdałam sobie sprawę z tego, co zrobiłam, byłam już zabierana przez policję. I co ci mogę jeszcze powiedzieć? Nie pamiętam tego dokładnie. Lekarze twierdzą, że zabiłam go, a później przessałam się do niego niczym wampir i piłam krew. W sumie ma to pewien sens, bo kiedy ją wypiję, Amelia nie znika i chroni mnie, jak wtedy. Jest uśmiechnięta i chciałabym powiedzieć ci, że cieszy się życiem, ale na to już za późno. Poza tym akurat jemu nic złego nie zrobiłam. Pożądał mnie, nas, tylko się broniłam, ale przynajmniej mi uświadomił, jak bardzo potrzebuję Amelii i jak bardzo ją kocham. Czasami zdarzają się wyjątki, jak ostatnio, ale to oznacza, że nie zasługują na taki los i mają w sobie dużo dobra. W tobie tego dobra nie ma. No bo pewnie czytałaś jakieś gazety, że zamknęli mnie w zakładzie psychiatrycznym na kilka lat, bo nie są w stanie uwierzyć w to, że naprawdę widzę moją siostrę. Całe szczęście nigdy mnie nie opuściła, nawet kiedy tam byłam. Ale pojawiała się o wiele rzadziej, bo nie mogłam dostarczyć jej krwi. Całe szczęście podczas burzy wywaliło tam prąd i udało mi się wymknąć, a ona wskazała mi drogę, którą powinnam podążać. Agata zamyśliła się na chwilę, spuszczając głowę w dół i oblizując palec pokryty krwią. Nagle w pomieszczeniu przez krótką chwilę zrobiło się całkiem ciemno i jej wzrok powędrował w stronę okienka, które było głównym źródłem światła w pomieszczeniu. Kiedy to zrobiła, wszystko było w porządku, ale wtedy rozejrzała się dookoła i zamarła, jakby słuchała czyjegoś wykładu. Kurwa, Niedzielski, co ty robisz? Zapytał szeptem Władek, ciągnąc go za kurtkę. Jeżeli tam jest, to już pewnie wie o naszej obecności. Paweł, chciałem się tylko upewnić. W całym domu światła są pogaszone, nie ma tutaj śladu po żywej duszy. Ale jakimś sposobem dym z komina się unosi. No przestań, nigdy nie podkładałeś węgla, żeby nie zagasło, aż wrócisz do domu? To nie jest żaden argument. Paweł udał się w stronę drzwi wejściowych. Niedziela, nie dzwoń!
Ten, stojąc przy drzwiach, opuścił ręce zażenowany, po czym pokazał Władkowi dłonią, by podszedł. Ten ruszył od razu, by nie tracić czasu, poślizgnąwszy się po drodze, ale sprawnie odzyskując grunt pod nogami i docierając do Niedzielskiego. A my mamy jakiś nakaz? Szkoda, że wcześniej nie zapytałem, ale pewnie nie. Spojrzenie mężczyzny wydawało się być zakłopotane, ale sugerujące odpowiedź, której Niedzielski mógł się spodziewać. No kurwa wiedziałem! Niedzielski krzyknął. Podniósł ręce i z rozmachem je opuścił. Jego ręka zahaczyła o klamkę i drzwi lekko się uchyliły. Popatrzyli oboje na siebie, po czym w tym samym czasie przyłożyli palce do ust, sugerując wzajemnie, by zachować ciszę. W ganku było ciemno i niewiele cieplej niż na zewnątrz. Ewidentnie w tym pomieszczeniu ogrzewania nie było, a błazerię przyozdobiała posadzka w kolorze orzecha włoskiego. Oboje zwrócili uwagę, że przy drzwiach do kolejnego pomieszczenia jest włącznik, ale bez słów byli zgodni, że światło by zdradziło tylko ich obecność. Oboje wyciągnęli broń i latarki. Waldek skinął głową w stronę Niedzielskiego i delikatnie je otworzył. W tym pomieszczeniu było już o wiele cieplej. Czerwony dywan niósł się wprost przed siebie, idealnie zgrywając się z błazerią. Nagle usłyszeli trzaśnięcie okna i poczuli falę zimna mieszającego się z ciepłym powietrzem w pomieszczeniu. Niedzielski włączył latarkę i pomaszerował do pomieszczenia przed sobą, które śmiało mogłoby nazywać się salonem. To było to pomieszczenie, z którego dobiegł ich hałas. Okno pokryte warstwą lodu ewidentnie pękło po takim uderzeniu. Paweł wyjrzał przez nie i zobaczył damską sylwetkę biegnącą w stronę lasu znajdującego się przed nią. Po jej śladach w śniegu widoczne były zabarwienia krwi. Lecę za nią, sprawdź co u dziewczyny! Rzucił, wdrapując się na parapet i zeskakując z wysokości dwóch metrów. Wyłączył latarkę. Tutaj w jego opinii trzeba było szybciej i iść po śladach. Stój! Policja! Oddał strzał ostrzegawczy, ale na nic się to nie zdało. Nie próbował nawet celować, bo wiedział, że przez dzielącą ich odległość nie trafi. Przyspieszył kroku, ale ciężko było przeprawić się przez śnieg sięgający do kostek. Dziewczyna już niemalże wchodziła do lasu, a odległość, jaka ich dzieliła, to jakieś trzysta metrów. Paweł próbował nawet biec, ale wydawało mu się, jakby wszystko działało przeciwko niemu w tym pościgu. Wiatr na zmianę wiał z jednej i z drugiej strony, momentami niemalże go przewracając. Co chwilę uślizgał się, jakby trafił na lód pod śniegiem, ale będąc przed domem nie odczuwał, by mogła być taka możliwość. Dziewczynie uciekanie szło nad wyraz sprawnie, jakby nic z tych rzeczy, na które on natrafił, nie miały miejsca.
Jego rozmyślania przerwał jednak moment, w którym zdał sobie sprawę, że właśnie dotarł tam. Rozglądał się przez chwilę, bo ślady tutaj nie były tak bardzo widoczne jak wcześniej i ruszył przed siebie, gdzie nadal można było dostrzec zakrwawiony śnieg. Czuł się ciągle jakoś nienaturalnie obserwowany, jakby jakaś kamera miała tutaj być, ale doskonale zdawał sobie z tego sprawę, że nie ma takiej możliwości. Zwolnił krok, by zachować większą ostrożność. Pełno było tutaj śniegu pośród drzew. Szedł ciągle za śladami, czujny, nie miał pewności, że zaraz go nie zaatakuje. Rozglądając się, dostrzegł sylwetkę dziecka przemykającego między drzewami. Zmrużył oczy i stwierdził, że to pewnie niewyspanie daje mu popalić i nagle poczuł niesamowity ból w plecach. Głośno krzyknął z bólu, wypluwając strugę krwi w powietrze. Zaraz potem kolejny ból i kolejny. Słyszał za sobą śmiech jakby diabła. Ból w klatce piersiowej policjanta nie pozwalał mu nawet oddychać. Czuł, że robi się coraz zimniej, coraz ciemniej przed oczami. Wydawało mu się, jakby ta chwila trwała wiecznie. Usłyszał strzał, później kolejny i jeszcze kilka. Ostatkiem sił uśmiechnął się, bo wiedział, że Władek ją dorwał, a po drugiej stronie on jej będzie pilnował.
Niedziela, kurwa, niedziela, żyj! Niedziela!
Ludzie dowiedzieli się o tym, co się stało. Wielu przybyło na to miejsce, by sprawdzić, czy historia opętanej Amelii mogła być prawdą, ale nikt, kto tam był, jeszcze stamtąd nie wrócił. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to zachęcam też do obejrzenia moich pozostałych filmów, które właśnie pojawiły się na ekranie. Dodatkowo zostawcie łapkę w górę, komentarz dla zasięgów, no i oczywiście subskrypcję, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!